Słuchajcie, wielka stopa w Skierniewicach, niedaleko Skierniewickiej Afryki. Wielka stopa! No naprawdę nie wiem, ale tutaj zaraz mój kolega po prostu, nie wiem, opowie o tym, dlatego że nie no, są naprawdę ślady i zaraz te ślady pokażemy. Dobra, pokazujemy, pokazujemy, co to było.
Patrzcie.
Ol!
Są pierwsze ślady wielkiego czegoś. To jest wielki odcisk. Nie ma takiego rozmiaru.
Co to jest w ogóle?
Co to jest?
Ole odcisk! Chłopie, chłopie, no naprawdę, to jest wielka stopa.
Masakra. A doszły nas słuchy, że właśnie tutaj coś grasuje. W tym tutaj rejonach są dziwne dźwięki.
No grasuje. W tych rejonach.
Już nieraz było słychać jakieś ryki, krzyki.
Oj, było. Ej, tu jest kolejne. Tu, tu, no serio, ej.
Coś tędy szło, coś tędy szło.
Szło no, tak, tak, ale tam dalej.
Ale dziwnie, patrz. Szło tam.
Tutaj też. To, to nawet jest, zobacz jak wydep...
No wydeptane, to przecież jakiś wielki, no.
O! Nawet jest dziura.
To jakie ciężkie to musiało być, zobaczcie.
To zobaczcie.
Trzeba jak...
Aż, aż to, w... nie no, wlazło, totalnie wlazło w ziemię.
Normalnie głęboko.
Wlazło w ziemię, totalnie wlazło w ziemię. O co tu chodzi w ogóle ta...
Tu jaki wielki odcisk, ktoś po tym przeszedł. Ale tu jak, zobacz, ile to może mieć centymetrów.
<laughs> A ja nie wiem. czterdzieści coś?
Masakra. Albo i więcej.
No prawie pięćdziesiąt.
No. Przecież nie, nikt nie ma takiej stopy.
Ej, ale serio, serio, serio. W ogóle, słuchajcie, jak będziecie tutaj w tym miejscu, to uważajcie. Mati.
Patrzcie, patrzcie, chodź, chodź, patrz.
No.
Zobacz. To jest jeszcze.
Ja nie mogę, co... Co za...
Ale jak, jakie ciężkie to musiało być.
Ja.
Tam jakie, nie, tam.
Czyli wielka stopa istnieje, ale...
Ale patrz, tu jest następne. I tu, patrz jak to szło.
Istnieje, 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 total.
Przecież to, patrz, to musiało takie kroki robić. Nagraj.
A, a weź to przyłóż sobie, bo, weź przyłóż buta. No nie, no to, to co, to, to, to...
To jest większe od mojego buta. To masz czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt rozmiar buta.
<laughs> Ej, nie no serio, dobra, to leci dalej, szukamy, szukamy.
Wow. Patrz, patrz, tu jest następne. Szło w tamtą stronę. Ty, patrz, to jest...
To jest jeszcze wie...
Patrz, patrz. <laughs> Kurde.
<laughs> To jest pięćdziesiąt, nie wiem.
Zobacz. To jest większe niż moja ręka. Moje dwie, patrz.
<laughs>
O kurde.
Ale o co ci chodzi?
Aha, ale no nie, no to po co to depczesz, no.
Poczekaj no.
No ale no to słuchaj, patrz, no bo jakby, zobacz, ty zrobiłeś jakiś inny odcisk, ale to nie przypomina tych odcisków, co tam były, no nie? To jest, zobacz jaki odcisk, że sobie zrobiłeś tak, ale tamte odciski to naprawdę wielkiej stopy.
No tak.
Wielka stopa, serio. Serio, naprawdę.
Normalnie.
I to potwierdziłeś, że to...
Dokładnie. A ja tu wielokrotnie słyszałem ryki i jakieś wycie.
No ale potwierdziłeś, że to nie nasze odbicia, tylko...
No nie, no patrzcie. Mogę wam zademonstrować, patrzcie.
No nie, no nie da rady, nie da rady, nie da rady, no...
No patrz, patrz. No gdzie? No gdzie? A tam, gdzie?
No to jest za... Nie, co to, co to, co to?
No. Przecież to nie...
Ej! Mat... No nie, Mati! To jest tak nienaturalnie wycięte, wszystko zobaczcie.
Wow. Ale masakra jakaś, patrzcie. Przecież to musiało... No to nie jest ani wycięte, ani nie wiadomo jak to jest normalnie przywalone jakby...
Co za siła, co za siła, co za precyzja.
Po jaki krok wielki, pa jaka, jaka odbicie stopy. Zobacz, tu, tu, przed tobą.
No.
Zobacz, coś tędy szło.
Nie, nie no, no zobacz, no jakbym tutaj też, to też by było, ale...
Ale no to zobacz, ty zrobiłeś mniejszy krok.
No to jest tak... Kurde, aż, <laughs> aż się zaciąłem. Ale chodzi o to, że...
Że coś tu jest. A tam coś spożywało, zobacz.
No tam dalej, no nie?
No, tam są jakieś resztki.
Dobra, chodź. Słuchajcie, czy wierzycie w ogóle, że Wielka Stopa istnieje? Chodzi o to, że jest to taki klimat y, z U S A.
Tak.
Jeżeli wierzycie, to piszcie w komentarzach łapki w górę, bo my dla was zaczynamy tworzyć naprawdę.
Śledztwo. Śledztwo to będzie.
Ale to będą różne śledztwa na różne potwory, na różne stwory.
Tak.
I oczywiście yy, będziemy tworzyć dla was kontencik na kanale taki, taki różnorodny, tak? Yy, jeżeli się spodoba, no to łapy w górę, komentujcie, no i subskrybujcie.
I zapomniałeś powiedzieć.
I oczywiście, oczywiście to nie jest koniec tego odcinka. Mati, chodź tu, chodź szybko, szybko. W ogóle istnieje taka teoria, że Wielka Stopa tutaj mieszka. Zobaczcie, siatka
Normalnie wygięta do ziemi. Patrzcie.
jest rozwalona.
Nienaturalnie to wygląda, patrzcie. Normalnie musiało to, przecież człowiek by tak nie zgniótł. I są ślady, patrzcie. Przygniecione, może trochę stare.
Ej, nie no, ale serio, nie, nie są, nie są stare.
Ale widać, jest taka ścieżka, patrzcie.
Jest ścieżka, tu jest ścieżka.
Tam idzie taka. Tu ewidentnie coś szło.
I słuchajcie, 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 słuchajcie widzowie.
Przechodź.
Ja dla was postaram się. Tylko że tu są...
No się nie postaram, ale są kolce, ale chodzi o to, że
To poszukajmy przejścia i podejdźmy z drugiej strony.
tutaj, tu, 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 tu. Chodzi o to, że... Nie no, serio, coś musiało to wygiąć. Czyli to nie jest kłamstwo.
Coś ciężkiego, coś wielkiego.
To nie jest... No wielka stopa, a to nie jest...
Da się tam ten przedrapać?
Ej, ale słuchaj, żebym się nie natknął na wielką stopę, bo...
Ty, a jak ona tam śpi?
A jak śpi, to śpi, a jak się obu... To a jak tu jest...
Ty lepiej tam nie wchodź, co? Może się przygotujmy do tego. Bo jak wy, wybiegnie nam coś tu...
A znasz tego? E, B, e, G... Kurde. B... Słuchajcie. Tutaj. Zobaczcie, jakie jest to miejsce tak ułożone. Tutaj, tam. Słuchajcie, jak ja bym się położył tutaj. Tutaj, w tym miejscu. Zobaczcie. Czekajcie, kap, kaptur założę. Słuchajcie, jakbym się tu położył, a się coś ostrego było, ale nie no, dobra, wielka stopa to tego nie, nie czuję, ale, ale jeju, wiecie jak to przyjemne jest?
Nie, nie czuję, dokładnie.
Jak tu się przyjemnie leży, jest to wielka stopa.
Słyszysz? Stop. Coś rykło.
Co, rykło?
No.
Ty, ale jak, ale to jak się położyłem, to nie?
Albo sze, za, albo... No.
To wiecie jak to...
Ale zobacz, że to szło jeszcze dalej. Te ha chaszcze.
Ale, ale jak to jest przyjemne. Jak się to przy...
Przyjemne? Wygodne.
Ej, ale słuchaj. Coś tutaj musiało leżeć. Serio. Jakie to przyjemne. Jak się położyłem, to myślałem, że jestem w domu.
O.
No serio. Takie uczucie.
Dziwne uczucie.
Oh my gosh. No dobra, Mati. Mati, uważasz, czy wielka stopa istnieje u nas? Czy wróciła z U S A?
Nie. Nie, powiem ci tak. Zobacz, znaleźliśmy fajną taką tu miejscówkę.
No.
Nie patrzcie, nie patrzcie na to, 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 to było.
Nie patrzcie na to i tak dalej.
Nie, nie wiem skąd się to wzięło, ale słuchajcie tak. Moim zdaniem może być bardzo duże prawdopodobieństwo, że wielka stopa albo coś podobnego do tego.
U nas się pojawiła.
Tak, u nas się coś pojawiło i na pewno musimy to wytropić.
Coś się dzieje?
I ne- będzie z tego bardzo dużo fajnych materiałów.
Zbadać przede wszystkim.
Tak, będziemy badać odciski, będziemy odlewy robić. Centymetr.
Masz moro, czyli no, jak wojskowy.
Kamuflaż. Dokładnie, kamuflaż.
Będziemy robić różne, o różnych porach yy, wywoływanie. Yy, znaczy no będziemy dźwięki różne wydawać, czy coś się będzie odzywało, czy to będzie nas coś rozumiało, może wtedy będziemy, lornetki musimy.
Materi... No. Tylko musisz wziąć światło.
Tak, światło będzie, yy, lornetka będzie i kamera yy, na podczerwień.
No. A słuchaj. A słuchaj, co uważasz o tym miejscu? Bo to drzewo jest bardzo ciekawe, te fotele, co nie?
Bardzo jest śliczne, bardzo jest tu, powiem wam tak,
Ty, piękne miejsce na wywiad.
na wywiad, dokładnie
A zrobisz ze mną wywiad?
zrobię.
No i to będzie piękne.
Ale to już w następnym odcinku.
No tak, następnym, bo... No, mało baterii.
No. Mało baterii, to.
<laughs> Słuchaj, Mati, kolejne pytanie. Czy uważasz, że tutaj jest bezpiecznie?
Na tę chwilę wyobra- myślę, że jesteśmy bezpieczni, lecz nie ukrywam, że możemy być obserwowani przez coś.
Możemy przez coś. Słuchajcie, jak nie dotrze ten film, no to znaczy, że już nas nie ma.
To znaczy, że już nas nie ma. Więc się żegnamy z wami.
No właśnie.
Na zaś, pa pa.
<laughs> No to teraz ja, co nie?
No.
<laughs> Słuchaj, Mati.
Coś na nas patrzy.
Coś tam, coś tam
Coś tam jest, weź przyjmij, da radę? O, właśnie tam, no.
jest, no coś ciemnego jest.
Coś ciemnego, tak jakby obserwowało nas.
Czy serio? I... Nie, zaraz, tu, no.
Tu, widać tam, widzisz?
Jest tutaj taki punkcik.
Tak, ale widzicie, że to się rusza lekko? Z, da z dala?
Ru...
Tak jakby to jakieś zwierzę tam się działo.
No ruszę się, no. No ruszę się i patrzę.
Ty, a jak to wilk?
Ej, nie no serio, zobacz.
Ty, a jak to wilk?
No ja to mam to gdzieś akurat, bo...
Ty, a może to dzik?
Ale nie, to jakby... Ej. Ruszę... Jakby się ruszyło.
No mówię, no.
Ty, albo to może właśnie jakieś inne potwory niż wielka stopa, co?
A co może być jeszcze większe niż wielka stopa?
No ale no jak jest mniejsze.
Potwór z Loch Ness?
Nie ru... Ty.
Ty, ty głowę podniosło. Ty patrz. Ty, serio się coś na nas... Ty, a tu nie jest drugie? Tak jakby coś...
Drugie, no jakby... Jakby... Czekaj, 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 czekaj.
Ty, bo za... będę stąd uciekał.
Ej, no jesteśmy, kurde, nie wiem, naprawdę.
Chyba obserwowani jesteśmy.
No zobacz, coś...
Dobra, to my zmierzamy w tamtym kierunku. Dawaj, może wypłoszymy to coś. Seba, i co o tym myślisz? Co zobaczyliśmy?
Coś, coś tam jest.
Ale co twoim zdaniem?
Nie wiem, jakie zwierzęta.
Ale pomyślmy, co może mieć takie duże, robić ślady?
Ale wiesz co? Nie jedno. Dwóch widziałem.
No, je, jakby, no, leża, jedno koło drugiego jakby leżało.
Raz i dwa. Ja, no.
Jeszcze ta głowa, nie? Taka, taka wielka.
To się chyba dwóch leżało.
No. Ty, a może...
Ty to może wielka stopa. Dwie wielkie stopy.
Ty, a może ona wcale nas nie obserwuje, tylko ona tam śpi.
Ty, skradamy się do niej.
Chwila, chwila.
Ty pa. Ej, kurna, patrzcie. Chwilę wam pokażę. Stąd?
Masz to?
Czekaj. Mam, no. Ale tak szło.
Ej, ej, ej.
Ale to dziwne jest. Ja bym w, tam, w tamtą stronę bym ruszył.
Ej, słuchaj. Powiem tak szczerze, że... Że jest to chyba groźne.
Myślisz, żebyśmy powinniśmy się wycofać z tej miejscówki? Może go z...
W sensie to nasza miejscówka.
No nasza!
Ja, będziemy walczyć.
<laughs> O przetrwanie.
<laughs> Walka o przetrwanie. Właśnie, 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 ale chodzi o to, że
Trzeba zbadać ten trop, jak już jesteśmy blisko.
trzeba zbadać.
To więc na wszelki wypadek się pożegnać z widzami. <laughs>
Jak coś się żegnamy, ale wracamy w tym odcinku, w tym samym odcinku. No i dobra, słuchajcie. Nie wiemy, co to jest, ale idziemy tam sprawdzić. Zaraz Mati pojawi się wam przed kamerą. Sprawdzimy, co to jest, bo naprawdę
Bardzo nas to irytuje i ciekawi.
zastanawia się, tak? Ja się zastanawiam, Mati się zastanawia. No bo słuchajcie, bo tutaj to są górki, te czarne, ale tam, tam właśnie coś może,
Tam gdzieś było coś właśnie, tam.
może coś yy, chodzić, tak? Albo, albo spać.
Zobaczymy.
I przeszkadzamy.
Już?
Mati, no co, no kopiesz, no co ty?
Już? Lecimy?
No lecimy, no.
Lecimy, chodźcie. Idziemy sprawdzić.
Dobra, no to szukaj, szukaj tego.
Ale zobaczcie, jakie to są powalone. Tak, no, widać, że coś tędy szło. Ty pa, rura. <laughs> Rura
<laughs> Ej, szczerze, szczerze, no, zobacz.
No weź, nagraj, może tam coś jest.
<laughs> Ej, ale szczerze to czuję się jak na Podlasiu.
Wielkie oko. No, jest tak fajnie tu. Ta łąka.
<laughs>
Ciekawy, jest bardzo ciekawy. Widzowie, zmierzamy w kierunku tego czegoś czarnego.
Ty,
Nie wiemy, co nas spotka na miejscu.
ty to chyba musimy wejść.
Ty patrz, to się rusza. Tu.
Tutaj, tu, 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 tu.
Patrz, widzisz? Między drzewa? Widzisz? Przybliż to. Tu. O, no, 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 no. Tu. Po środku tak. Takie coś czarnego tam jest. Czekajcie, to jest to?
Ty, Mati. Się nie przestraszyłeś?
Troszkę cykora mam.
Ale jedziemy. Ej, słuchajcie, jakby się nie pojawił materiał, to...
To nas już nie ma. Wtedy nas nie będzie.
No dobra, prowadź Maty.
Tam coś jest.
Jest, dobra, zaraz wracamy.
Tu, nie, nie patrz. Co to jest?
A co to może być?
Chodź zobacz, tylko po cichu.
Ej, ej. <laughs> <laughs>
O cholera, ty, patrz, coś tu my znaleźli.
Ty, ale to nie ma nikogo, tylko...
No Bushman.
No ktoś... <laughs>
A my, my... Ja, ty, ale kto to przyniósł?
No... Ty, ja myślałem, że wielka stopa.
Ty, ale patrz, są ślady. A jak to wielka stopa sobie tu gniazdko robi?
Ej, wiesz...
I bu...
Ty patrz! Patrz, co tu jest.
Panele.
<laughs> Zbiera panele na chatę.
Będzie budował dom. Czyli to są rzeczy po remoncie.
No po remoncie ktoś tutaj po prostu bum bum.
Wysypisko zrobił.
No wysypisko. Ej.
Ty, może znajdziemy tu jakieś...
A ty myślisz, że to samo co ja?
A, a, a mo... Myślę.
Robimy bazę? <laughs> One się nie nadają.
Nadają, nadają.
Nie, nadają.
Ej, styropianu jest dużo.
Ty. Ej, jak coś to widzowie, to ten.
Można...
Jak chcecie, to robimy bazę. Robimy chat, chatkę, chatkę dla ekipy duo.
Na kolejnym już odcinku. Chatkę. Ty, a wiesz, że trochę z tego taki namiocik by zrobił.
No, zrobiłby.
I podło na podło mamy gąbki, podłoże takie wy wyłożył.
No.
Ale to już w następnych odcinkach, moi drodzy.
Ej, ale serio, no, no nie dzisiaj, no nie.
No nie, nie, nie.
Ale tak to to...
To by, ej, to by...
Ej, to by wypaliło. W sensie jeszcze by znaleźć i więcej, bo to trzeba... Nawet w lesie domek można zrobić.
Będziemy... Można, na przykład. Tylko nie, no to jest trochę...
No jakby były gwoździe.
To jest trochę za... To są te...
Ja nie.
Miękkie, więc się na tym nie usiądzie, ale jakby tak, wiesz... Taką i tu wyłożył, ładnie by to wyszło.
Wyszłoby.
Mogłoby...
Coś tam by wyszło.
Coś by wyszło. Idziemy dalej.
Słuchaj, zobacz ten duży worek.
No to są styropiany wszystko.
Steropian. Ty, ale steropian też jest dobry.
Tu, tu, tu dużo.
A wiesz, że steropian zatrzymuje zimno?
No właśnie o tym mówię. Myśmy tylko... Nie wiem, kiedy byśmy się za to wzięli.
<coughs> No ja też nie wiem kiedy, bo tutaj to są już same...
Może jeszcze dzisiaj?
Same, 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 no takie niepotrzebne rzeczy.
A ty to nagrywasz?
No nagrywam.
Dobra.
No ale no to niech będzie, no bo wielka stopa, budowa bazy.
A tam co jest?
A tam? Gdzie?
Tam to czarne, daleko, w oddali.
No nie, to jest.
Drzewo?
Ta.
A, już myślałem, że znowu coś tam stoi.
Ty. Ale mamy fazę.
Dobra, widzowie. My planujemy, tropimy wielką stopę dalej, a tym zajmie...
Tropimy i lecimy, bo ja wiem gdzie.
Tak. No właśnie, yy, kamerzysta wie.
Może na strefie B.
Możemy zajrzeć, co tam się dzieje.
A jak ona tam będzie, to jak się <laughs> pogonię, to...
<laughs>
To nie będzie wiedziała, kim jest.
No. Dobra, oczekujcie na...
Na następne nagranie. Sorry, sorry, pomyłka, bu, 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 bo za wcześnie ten. Skończyłem. <laughs> Mati tutaj idzie.
Skończę? Skończyłem?
Słuchajcie, jestem bardziej na moro, na moro, na moro.
No i oczywiście muszę zbadać miejscówkę. I ona jest podobna właśnie tak, żeby właśnie wielka stopa weszła i po prostu tam spała, tak? Przechodzę do przodu.
Kum- kamuflaż.
Musi być. Tylko właśnie...
Czo- czołgaj się, najlepiej po ziemi.
Nie no co ty? Zwariowałeś?
<laughs>
Tylko miej tak telefon, żeby mnie było słychać.
Dobrze.
Słuchajcie, badam! Badam! Ktoś tu pił.
<laughs> Ktoś tu pił?
No zobacz no.
No widzę.
Ej, ale słuchajcie. Spoko też miejscowa. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Nie, tutaj nie. Raczej chyba nie, wiecie? Tu jest raczej... A może? Ty, może wielka stopa piła.
Może być. Tylko co, na piwsko wywaliła?
A może ktoś jej kupił, żeby nie zginąć?
<laughs> Może. <laughs> A tam dalej co tam jest?
Buteleczki.
Dobra. To wychodź.
Moje przesłanie jest pewne. Wielka stopa istnieje albo nie istnieje. Nie było to... Ajajaj. Ta akcja cała nie była udowodniona. Ale czy istnieje? Piszcie w komentarzach, łapy w górę, subskrybujcie. I powiem wam tak, że teraz lecę w górę!